Dzisiaj usłyszycie drugą część wystąpienia przewodniczącej Rady Powiatu Lublinieckiego, prezentowaną w ramach dwudziestego ósmego już odcinka serii Sesji Wycięte.
Ale zarząd jest od tego, żeby nam pracę ułatwić. Jeszcze dodam, ja jako przewodnicząca Rady, nawet mnie, przewodniczącej Rady, nawet odmawia się pomocy e, pracownika merytorycznego. Szanowni Państwo, widzieliście, że siedział koło mnie pracownik merytoryczny na pierwszej i drugiej sesji. W momencie, kiedy poprosiłam o pracownika merytorycznego na tej sesji, zostało mi to od, odebrane, odmówione. Chciałam, aby pracownik merytoryczny siedział u mojego boku, ponieważ mam prawo dopytać o pewne kwestie. Po, po, nie chcę się powtarzać, dlatego że nie mogę bazować na moich przeczuciach. Muszę dopytać e, e, pracownika merytorycznego. Poza tym prosta, techniczna e, sprawa. Pracownik merytoryczny mógłby mi po prostu pomóc w pewnych technicznych sprawach, tak żeby ta sesja przebiegła nieco szybciej. Cóż mogę powiedzieć? E, mówię o tym dlatego, ponieważ utrudnia mi się pracę. Jeszcze raz chciałabym głośno wyartykułować. Zostałam wybrana przez kilkuset mieszkańców. Zostałam jednogłośnie wybrana przez wszystkich z Państwa do tego, aby wykonywać swoje obowiązki. I to staram się czynić jak najlepiej. Ale powołując się na e, artykuły, które przytoczyłam, proszę, aby radca prawny wspierał Państwa radnych, wspierał mnie na sesji w razie sytuacji, co do których nie jesteśmy pewni. I zwracam się też z prośbą, aby nie, aby, abym mogła komfortowo korzystać ze wsparcia pracowników merytorycznych, wydziałów, które są oczywiście dedykowane pomocy przewodniczącego. Nie może być tak, proszę Państwa, że ja proszę pracownika o pomoc, a on mi inform- mnie informuje, że do mojej obsługi jest wyznaczona jedna osoba i to ona ma odpowiadać na moje pytania. W momencie, kiedy tej jednej osoby nie ma, O, zadaję pytanie drugiemu pracownikowi, który nie umie mi odpowiedzieć na pytanie i zadaję trzeciemu, trzeciemu pracownikowi pytanie, a, a ten pracownik mówi, że on nie może odpowiedzieć na moje pytanie. Bo do obsługi mnie jest wyznaczona jedna konkretna osoba. Dlatego kończąc temat, szanowni państwo, powiem tyle. Chciałabym, abyśmy działali prężnie, abyśmy, abym ja jako przewodnicząca również mogła działać na rzecz mieszkańców naszego powiatu zgodnie z literą prawa i jak najrzetelniej. Dlatego proszę o to, abym mogła pracować i korzystać z praw, które są dedykowane wsparciu przewodniczącej. Dziękuję bardzo.